Cześć! Witam Cię serdecznie w kolejnym nagraniu. Dzisiaj chciałbym porozmawiać o ilości cykli. Co to może być ilość cykli? Jeżeli jesteś sportowcem, to Twoja ilość cykli to będzie ilość treningów, jednostek treningowych, jakie wykonujesz w przeciągu dnia, tygodnia, miesiąca czy roku. I teraz, dlaczego taki temat? Po co taki temat? Bo zobacz, że im więcej cykli, tym szybciej coś się tworzy, tym szybciej zdobywamy pewne umiejętności i kompetencje. Czyż nie tak? Teraz mam do Ciebie pytanie. Ile Ty, jako sportowiec, wykonujesz cykli dziennie, tygodniowo, miesięcznie? Bo chciałbym Ci podać pewien, owszem, ekstremalny przykład, ale jednak wykonalny. Czyli mówię tutaj o Robercie Karasiu, mistrzu świata, rekordziście świata na podwójnym i potrójnym triatlonie, Ironmanie. Jest to facet, który no, przechodzi kompletnie poza każdą skalę. To jest nie do wyobrażenia, co ten sportowiec wyczynia ze swoim ciałem. I oglądałem ostatnio z nim wywiad i mówi wprost, że w przeciągu tygodnia, sześciu dni, trenuje sześć dni w tygodniu, jeden odpoczywa, przez te sześć dni trenuje dwadzieścia jeden razy. Przez sześć dni wykonuje dwadzieścia jeden jednostek treningowych. Każdego dnia od sześciu do ośmiu godzin treningowych, dzień w dzień. I teraz mam pytanie do Ciebie. Oczywiście to jest przykład ekstremalny, ale porównaj się do niego. Ile Ty cykli wykonujesz? Jeżeli jesteś piłkarzem, to ile treningów w ciągu tygodnia wykonujesz? Dwa, trzy, pięć? Co to jest? Jaki to jest procent do tego, aby ta kula śnieżna nabrała jeszcze szybcie, szybszego rozpędu? Ilość cykli jest kluczowa, bo im więcej, tym szybciej. Oczywiście do tego potrzebne jest wszystko z głową, z regeneracją, z odpoczynkiem. Owszem, tak, ale jeżeli masz wielkie cele, plany i marzenia, aby stać się sportowcem, to jeżeli Twoja ilość cykli jest na poziomie trzy, a kogoś wystarczy, że będzie na poziomie cztery, to już jesteś w plecy. Jeżeli twoja, Twój poziom ilości cykli w tygodniu jest pięć, a kogoś dziesięć, to w przeciągu tygodnia Jesteś już jeden tydzień do tyłu. W przeciągu roku ty zrobiłeś coś w rok. Ktoś zrobił właśnie w rok dwa razy więcej od ciebie. Dlatego zastanów się, ile cykli, ile jednostek, które mają się rozwijać, wykonujesz w tygodniu, a zobaczysz, jak szybko będziesz mógł się rozwijać. Oczywiście wszystko krok po kroku. Nie nagle, że robiłeś trzy i od jutra robisz dziewięć dziennie. Bo po dwóch dniach po pierwsze nie będziesz miał siły, a po dwóch dniach stwierdzisz, że jednak to nie jest dla ciebie i rzucasz sport. Nie o to chodzi. Krok po kroku. Jeżeli robisz trzy, rób trzy. Ale na przykład wydłuż te treningi o dziesięć minut na początku. Z jakimś czasem sobie dołożysz czwarty, piąty, dziesiąty trening. Ale zauważ, że ilość cykli będzie zwiększała przyspieszenie twojego, twoich podniesienia twoich umiejętności. To jest bardzo taka precyzyjna i bardzo ważna podpowiedź dla ciebie. Bo jeżeli chcesz coś osiągnąć, a trenujesz trzy lub pięć razy w tygodniu, a twoja konkurencja dziesięć, no to pomimo tego, że ten trening, nawet jeżeli będzie jakościowy bardziej, no to jednak później może w dłuższej perspektywie gdzieś nie być wystarczający. Dlatego zwiększ ilość cykli, zobacz, może jednak jest też tak, że masz tą, tę ilość cykli odpowiednią i tobie to wystarcza na twoje sukcesy. A jeżeli chcesz więcej, to zobacz, ile cykli wykonuje, czy to Cristiano Ronaldo w piłce nożnej, czy inni świetni zawodnicy w swoich dyscyplinach. I coś mi się wydaje, że to nie jest niezbędne minimum półtorej godziny dziennie. Ten pan, który jest tutaj, wykonywał kosmiczną pracę na treningach każdego dnia. I przez tą ilość cykli, oczywiście przez swoje predyspozycje, potencjał, talent, ale przez ilość cykli, przez zwiększenie ilości treningowych doszedł do tego miejsca, w którym był i w którym jest, czyli najlepszym piłkarzem, najlepszym koszykarzem w historii świata, którego nikt nie widział. Stał się globalną ikoną. Czy ktoś dzisiaj nie wie, kto to jest Michael Jordan? No raczej wszyscy wiedzą, o kim mówimy. Dlatego zwiększ ilość cykli, a przyspieszysz swój rozwój i zwiększysz szanse na swój sukces. Pozdrawiam serdecznie. Hubert Trocikowski.